Cześć, ja niedawno wstałam, zdążyłam już zjeść śniadanie, trochę się ogarnąć. Teraz czekam na kuriera, ponieważ ma dla mnie chyba jakąś jedną przesyłkę. Później odprowadzimy Aspena do fryzjera, ponieważ musi się już wykąpać. Następnie udamy się pewnie na jakiś spacer, także zabiorę Was ze sobą. Zapraszam do oglądania. A to jest mój pies, który boi się wiatru i bardzo często jak wieje, wchodzi nam właśnie do wanny. Co, Aspenio? Co, Aspenio? Co tak musi być? Co tak się tutaj mi... Co ty się mi tu tak boisz? Co ty się tak boisz? Mój maluszek. Tak? Aspen! Kto to się tak boi? Szukaj. Szukaj. No, tutaj mamy stój Aspen. Aspen przed kąpielą. O tak. O, Aspenio po kąpieli. Tak, Aspenio po kąpieli.
Szymuś, chodź do mnie.
Dobra,
Jeszcze tak.
Zobacz, dziewczynka tam patrzy na ciebie.
Wow. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go.
Przed chwilą był u mnie kurier. Pokażę, co zamówiłam. Pierwszą rzeczą jest taki ręczniczek kąpielowy dla dzidziusia. Taki z kapturkiem. W kolorze takim musztardowym, miodowym. To jest 100 na 100 centymetrów. Bardzo te kapturki są przydatne, jak się dziecku umyje główkę, to fajnie można go całego owinąć, takiego niemowlaczka. Bardzo, bardzo fajna, fajna, przydatna rzecz. Drugie zamówienie jest z Notino. No i tak, tutaj sobie jeszcze domówiłam do szpitala, do porodu, szczoteczkę do zębów. I to jest szczoteczka bambusowa. Zaraz otworzę. O, fajna szczoteczka. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Jeszcze nie używałam takiej bambusowej. Zobaczymy.
Dobra, tutaj jeszcze pasta do zębów. To sobie zostawimy. I zamówiłam sobie jeszcze szczotkę do czesania włosów. Tangle Teezer. Wcześniej do tej pory miałam cały czas taką zwykłą, standardową, bez rączki, ale było to dla mnie uciążliwe. Kiedy rozczesywałam włosy, bardzo często wypadała mi z dłoni. Dlatego teraz postanowiłam sobie kupić szczotkę z uchwytem. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzała. Sprawdzałam opinie. Są dosyć fajne. I zaraz zobaczymy. Wzięłam sobie ją w kolorze Peachy Glow chyba. Bardzo ładnie się prezentuje. Jest błyszcząca. Jest bardzo lekka w ogóle. Bardzo lekka, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Cześć, witam Was po dość długim czasie, mianowicie minęły 3 tygodnie, odkąd urodziłam. Tak, w końcu to nastąpiło, bardzo się z tego cieszę, tym bardziej, że ze mną, jak i z moim maluszkiem jest wszystko w porządku, bardzo dobrze się czujemy. Na pewno powiem też kilka słów o samym porodzie, być może nagram jeszcze oddzielny filmik. Zobaczymy jeszcze, ile materiału mi się uzbiera. Na razie to tyle. Chciałam się po prostu pochwalić, bo się cieszę naprawdę niesamowicie, że już mam to za sobą. Mimo wszystko, że <laughs> przepraszam Was bardzo, ale właśnie teraz <laughs> zarówno jak i jeden, tak i drugi syn już na mnie tutaj patrzą. Także na razie kończę. Do zobaczenia później. Cześć! A kogo my tu mamy? Kogo my tutaj mamy? Cześć! Cześć! Halo! Ale się ziewa. Ojejku, jejku, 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 moje malutkie skarbeczki. Co ci się nie podoba? Ojejku, moje maleństwo kochane.
Były 3 sezony Domu z papieru na razie?
Moje, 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 moje. Niestety to już koniec mojej ciążowej przygody. Z całego serca chciałam podziękować wszystkim tym, którzy byli przy mnie w tym niezwykle dla mnie ważnym czasie. Zwłaszcza mojemu kochanemu mężowi i synkowi Szymusiowi, mojemu Aspeniowi oczywiście i kochanym rodzicom. Dla mnie to były niesamowicie piękne chwile w moim życiu, za którymi już tęsknię, do których mam ogromny sentyment i do których na pewno będę często wracała.
A Wam mam nadzieję, że filmik się spodobał. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!